Zrodzony z ludzkiej matki chłopiec przeszedł przemianę w 25. roku życia. Zachodziła ona stopniowo, jego skóra stała się sucha i łuszcząca, zanim zaczęły pojawiać się na niej łuski. Jego włosy rosły coraz cieńsze, zanim zupełnie wypadły. Jego waga malała, zanim jego kości i stawy zmieniły swój kształt. W końcu zaczął wyglądać jak chodzący wąż. Miał rozwidlony język, podny pobieg, czarne oczy i szpony zamiast paznokci. Alternatywne nazwy: pobłogosławieni przez Yiga, wężowe postacie, wybrańcy Yiga, pomioty Yiga. To znaczy chyba Yiga, bo w tym momencie jak słyszycie przewracanie kartek, to chcę sprawdzić, czy na pewno Yiga. Tak, Yiga. Tak, Yiga, przepraszam za szuszę. Pobłogosławieni. Uwaga, człowiek przemieniający się w pomiot Yiga otrzymuje dodatkowe 20 punktów do siły, kondycji i zręczności. Możliwe są także większe inteligentniejsze. Tworzenie się przemian się człowiek ma stać się taką istotą. Zwiększa jego budowę ciała do około 190 plus lub jego inteligencję do około 70. Statystyki. Siła, kondycja, budowa ciała, zręczność 120, inteligencja 35, moc 55. Średnie punkty wytrzymałości 24, średnie moc obrażeń 2K6, średnia krzepa 3, średnia wartość punktów magii 11, ruch 8. Ataki w rundzie 2. Ataki w rundzie 2, gdy uderza, rozrywa, gryzie lub miażdży, lub 1, gdy połyka. Walka. Może uderzać dwa razy na rundę, gdy ugryzie lub o ile posiada kończyny, uderza ofiarę i rozrywa ją swoimi szponami. Może w tych ataków połknąć ofiarę w całości. Uwaga, pomiot mający więcej ramion może atakować 4 razy na rundę. Jad silny. Około 1k10 obrażeń. Powoduje katuszę i utratę przytomności na 1k6 rund. Udany ekstremalny test kondycji zmniejsza powiedzone obrażenia krwawienia, jak i czas, a jak i gdy postać jest nieprzytomna. Próba wysysania jadu wymaga udanego testu pierwszej pomocy, wiedzy o naturze lub dowolnej sztuki przetrwania. Jeśli się powiedzie, redukuje o połowę otrzymane obrażenia. Jeśli wcześniej ofierze udało się ekstremalny test kondycji, łącznie zostały zredukowane do 1/4 ich pierwotnych wartości.
Natychmiastowe odcięcie zaatakowanej kończyny wykonane za pomocą udanego testu medycyny lub pierwszej pomocy może zapobiec śmierci. Aczkolwiek skutkuje to nieodwracalnymi zmianami w ciele. Jad niekwitnący jest śmiertelny, to jest 4K10 obrażeń. Miażdżenie manewr. Chwyta ofiarę, przytrzymuje ją, a następnie w kolejnych rundach zadaje obrażenia równe swojemu modyfikatorowi obrażeń. Ofiara może próbować uwolnić się w każdym ciągu test siły lub zręczności. Połykanie manewr. Monstrum nie rozerwać oparty na szerokość, przemieszczając swą dolną szczękę i naciągając skórę tak, jak robił to pyton. Ten atak może zostać użyty tylko na ofiarę podczas ataku samo w budowie jak pomiot lub mniejszy. W trakcie starcia może zostać połknięty ta tylko jedna osoba, ponieważ pomiot musi się strawić przed połknięciem kolejnej, to około 1K4 plus 1 dni. W tym czasie punkty ruchu monstra zredukowane o połowę i do wszystkich jego testów walki dodaje jedna kość karna. Połknięci ludzie mogą być w stanie wyciąć sobie drogę ucieczki, a otrzymają kość karną do odpowiedniego testu ze względu na ściśniętą pozycję. Ostrość się w trzech bez otrzymuje 1 K4 obrażeń i 1 punkt co 30 minut. Walka 45, 22, 9, obniżony modyfikatorowi obrażeń. Ugryzienie 45, 22, 9, obniżony modyfikator obrażeń i działania jadu. Miażdżenie 65, 22, 9. Przytrzymanie i obrażenia równe modyfikator obrażeń w każdej następnej rundzie. Patrz opis. Połknięcie 35, 22, 9. Obrażenia 1K4 plus 1 punkt obrażeń za każde 10 punktów, 10, 10 minut w przerwach. Unik 60, 30, 12. Umiejętności: nasłuchiwanie 50%, spływanie 70%, ukrywanie 70%, wyczuwanie ofiary 60%. Pancerz 2 punkty łuskatej skóry, zaklęcia brak. Utrata 1K4 plus 2 lub 2K4 plus 2 punktu poczytalności za spotkanie pomiotu Yiga. Cóż, jeszcze zanim przejdziemy do tego, jak z tego korzystać, popatrzę na budowę ciała. To jest prawie dwa razy większy. Tak, budowa ciała może znaczyć nie tylko wysokość, ale i grubość, ale to ma prawie dwa razy większą budowę ciała niż średnio człowiek. Więc cóż. Mimo że na tym obrazku to wygląda na małe, to małe to wcale nie jest. Ale cóż, jak z tego korzystać? Może ciężko skorzystać w innej kampanii niż związanej z Yigiem, ale niewiele osób robi w ogóle kampanie związane z Yigiem, więc jest nie kampania, można z tego skorzystać, ale można na przykład w formie, że gracze przypadkiem natrafiają na pomiot Yiga w jakichś podziemiach. Ale już i w sumie tyle. Bo nie widzę, co tu inne, jaki inny sposób ich wykorzystać. No chyba że jako wiadomość od Yiga. Subskrybujcie, stawiajcie łapki w górę. Pa, pa!